Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Ten odcinek nagrywam zaraz po tym, co ostatnio dodałem. Ja mówiłem pod koniec tamtego filmiku, że wybiorę się na tyczki do grochu. No i jestem. Jest piłka. Jesteśmy na skraju lasu. Tu dookoła las. Tu zaraz na dole prześwituje, tam płynie rzeka. I tu jakieś dobre kilka kilometrów w tamtą stronę i w tą brzegiem rośnie przeważnie yy, sama lyska, yy, w sensie lyska, u mnie się na to mówi lyska, a jest to leszczyna czy tam orzech laskowy. No i właśnie yy, z tego drzewa yy, robię tyczki do grochu i już Wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda, jakie tyczki robię i z jakiego materiału. I tu jest taka, żeby tu wam, o jest tu taki przykład takiej idealnej tyczki do grochu. E, tu od dołu jest może za gruba, a nie, ta nie będzie, bo ona jest od dołu gruba, a od dołu, a od góry za cienka. Gdzie by wam tu pokazać? O jest. Tutaj zaraz. Zobaczcie. Taka tyczka na objęcie yy, nawet tych dwóch palcy, więc gdzieś taka gruba to jest najbardziej idealna tyczka. I takie tyczki robię na wysokość, ja wiem, trzy trzy i pół metra. Wybieram sztuki najbardziej proste, nie idealnie, ale żeby były w miarę proste i też żeby nie były yy, ani za grube, bo ciężko się to wbija, i ani za cienkie, bo za cienkie jak to lyska wyschnie, to ona pod ciężarem grochu się będzie łamała, więc taką średnią wybieram. No na przykład ta, tu jest druga, też taka, o właśnie, bo ta na przykład tutaj obok, to ona już jest za cienka i za niska, więc takich nie ma sensu. Możecie zostawić i za kilka sezonów będziecie, albo nawet na drugi sezon będzie już wyrośnięta, bo lyska dość szybko rośnie. No tu już macie, widzicie, grube drzewo leszczyny. I pamiętajcie, jak wycinacie e, lyskę, nie wycinajcie jej wszystkich od takiego drzewa tutaj. E, możecie wziąć e, jedną bądź dwie, a resztę zostawcie, żeby ona się rozrastała. I jak macie dużo, tak jak u mnie, to co kilka metrów jest jakieś skupisko e, leszczyny, więc możecie przebierać jak na Ciucholandzie, że tak powiem. Dobra, ja natnę kilka i pokażę wam, jak to będzie wyglądało. No i dobra, ja już naciąłem e, tyczek. Wyszło dziesięć. E, i po dziesięć sobie tak będę nosił, pewnie z trzydzieści mi trzeba będzie. Bo to wygląda niby na cienkie, e, na lekkie, ale jest to e, surowa lyska, więc ona jest ciężkawa. Się no tak wydaje, że to lekkie będzie, ale przyjdzie to nieść jeszcze taki kawałek jak ja mam, to ciężkawo. Zarzucę to na bara i, i rura. No, dziesięć sztuk, niektóre nawet takie rozdwojone od góry też jak najbardziej się nadadzą, nawet lepsze takie widełki, bo groch będzie miał więcej pola do manewru, żeby się zaplątywać w to. No i mi trzeba będzie ze trzydzieści sztuk tego na dwadzieścia e, grochów, czyli dwadzieścia krzaczków. E, starcza dziesięć tyczek, bo pomiędzy dwa krzaczki idzie jedna tyka i on z tej strony się zaplątuje i z tej, i on idzie sobie do góry. No, więc na dwadzieścia sztuk krzaków idzie dziesięć tyczek. Tyczki idealne, w miarę proste, te rozwidlone też dobre. No i co jeszcze mogę wspomnieć tutaj w lasku? Jak ucinacie tyczki, pamiętajcie, żeby nie zostawić bałaganu. Tak jak ja mniej więcej na kubki składajcie te gałęzie, co poobcinaliście, tak jak tu i tu. Niech leży to na kupce, niech gnije, żeby nie było po całym lesie rozwalone, bo nie będzie jak przechodzić. Niech w miarę porządek po was zostanie. No i jeszcze jedna ważna sprawa, jak idziecie na lyskę, to pamiętajcie, żeby się spryskać czymś. Jak wrócicie do domu, żeby się opatrzyć, czy nie macie na sobie kleszczy. A czemu tam mówię, bo na lesce, na leszczynie zawsze dużo jest właśnie kleszczy. Już przedtem tu zabiłem chyba ze cztery. Yy, więc uważajcie, pamiętajcie, żeby się obejrzeć po powrocie. No i co?
Dobra, ja zabieram to na bara i jazda z tym do pola. Później jeszcze przyjdę, ale tego już nie będę nagrywał, bo mniej więcej wam pokazałem co i jak, żebyście wiedzieli, aby ktoś był ciekawy. O, tu na powrocie jeszcze, jak będę tam, to wam pokażę łąkę, jak wygląda, jak trawa tam urosła. No i jestem już przy łące. Tak ona wygląda na tą chwilę. Tak trawa sobie rośnie. Wejdziemy może tu gdzieś z kraja. Gdzieniegdzie jest niska, ale gdzieniegdzie już yy, rośnie. Dość wysoka. No, ponad trzydzieści centów ma. Nawet więcej. Mniej więcej tak ta łąka się prezentuje. A pewnie do miesiąca czasu będą sianokosy. I w tym roku tu na tej łące planuję zrobić dwa siana, czyli dwa pokosy, żeby było owcom. Dobra, widzimy się jeszcze u owiec. Kolejny dzień. Jestem u owiec. Wczoraj byłem jeszcze raz na tyczkach. Przyniosłem kolejne dziesięć, więc w sumie jest dwadzieścia. No i jeszcze tak dziesięć, no nawet i dwadzieścia jeszcze trzeba będzie przynieść. Bo u mnie trochę grochu jest. Jeszcze u mamy. I tu wam jeszcze pokażę, jak właśnie tyczę. Na przykładzie tutaj. Patrzcie. Jest krzak grochu. Tu drugi. I tu kolejne dwa. I pomiędzy dwa grochy robię dziurę sztanglą, wbijam tyczkę i ten groch, co jest po prawej i po lewej, on się zawiązuje do środka na tyczkę i idzie sobie do góry. Więc tak to właśnie wygląda tyczenie. <clears throat> Ale to jeszcze zawczasu, bo tu drugi rodzaj grochu też dopiero rośnie. Też na tyki. No i co? Zaraz pójdę wam pokazać, ile już tam tych tyczek mam. A na razie jesteśmy u owiec. Owce ładnie radzą sobie z łąką. Jak widzicie, nie ma już takiej wielkiej trawy do góry. Wypasają wszystko ładnie. To myślę jeszcze z miesiąc. Może nie cały spędzą na tej łące. A później jak tu wypasą, to pójdą na pierwszą kwaterę tam. Bo to, tam jest pierwsza, tu jest druga i ta mała to jest trzecia kwatera. E, na początku wiosny były na pierwszej kwaterze. Zaraz zobaczycie, jak ta łąka wygląda. E, no i co? Owieczki się pasą. Fajnie. Więc tak to mniej więcej tu wygląda.
Tam fajnie opasły koło tych czereśni, ale jeszcze będę musiał tam wykosić, bo pokrzywy tam są strasznie wielkie. No i co? Kolejna sprawa. Idziemy, zobaczycie, jak wygląda łąka podczas, można powiedzieć, suszy po wypasie e, owiec. Strasznie słabo idzie do góry. Więcej jest e, kwiatków. Sami możecie zobaczyć. I dużo jest właśnie takich łysych placy. Jak nie popada, to ciężko będzie z trawą. Widzicie, dużo takich placy łysych. Więcej takich kwiatków rośnie niż trawy. Za sucho. Jest trochę lipa, ale dzisiaj wiatr wieje, więc może coś popada. Tak się chmurzy, więc zobaczymy. No i dobra, tutaj mam te tyczki. Poukładałem je sobie na takim grillu starym, podwieszanym. To podwiesiłem, no i tutaj mam tyczki. Tutaj jest dwadzieścia sztuk tyczek. One sobie czekają na tyczenie groszku, grochu znaczy się, bo do groszku będę szedł jeszcze na tyki, ale do groszku tyki są całkiem inne, bo muszą być takie, jakby to powiedzieć, orogolowate takie. Sami zobaczycie, jak będę szedł, o co mi chodzi, bo nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć. Żeby miały dużo takich patyczków po bokach, to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No, więc tutaj tyczek jest dwadzieścia, no i jeszcze z dwadzieścia trzeba będzie, bo w tym roku dużo grochu jest. W tamtym roku starczyło dwadzieścia, nawet kilka zostało, no a w tym roku do na czterdzieści tyczek powinno starczyć, zobaczymy. Bo mama też trochę dużo nasadziła grochu, więc trzeba będzie naszykować tych tyczek. No i takie tyczki starcza, starczają przeważnie na e, jeden sezon, bo później one schną. Te, co są takie grubsze, ładniejsze, to one jeszcze starczą na e, drugi sezon. A te takie jak tutaj na końcu, co są cienkie, to niestety one e, będą już bezużyteczne, bo będą wysuszone i będą się łatwo łamać. Bo leszczyna jest właśnie taka, że ona jak wyschnie, to strasznie łatwo się łamie. Dobra, to na dziś tyle, żeby odcinek nie był za duży, za długi.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. I co? Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.